Wiesz, kto to jest?
Nie.
Kto to może być?
Nie wiem.
Taka dziewczynka. Nie przypomina ci nikogo?
Aha. Nie, nie mamo.
A wiesz, kto to jest? Ja ci powiem.
No.
To jestem ja, jak byłam malutka.
To jesteś mało ty.
Tak, dzisiaj Aleks ma do przedszkola przynieść zdjęcie mamy, jak była mała, i zdjęcie mamy z teraz.
Nie.
Czas na makijaż.
Mio do lat, mio bardzo do so.
Nasza Mijusia ma dzisiaj pół roku. Dzień dobry, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu. Dzisiaj dwudziestego szóstego maja, piękna pogoda i mamy podwójne święto, dlatego że po pierwsze Micia ma dzisiaj pół roku, równo pół roku. Zaczynamy też rozszerzanie diety. Ja czekam z tym do samego końca, dlatego że wcale mi się nie spieszyło. Jest mi wygodnie, tak jak jest, jest na piersi, bardzo mi to pasuje, pięknie rośnie, zjada, no ale w końcu trzeba, pół roku. Eee, więc zaczynamy rozszerzanie diety, już się też zapoznaję ze swoim bidonem do picia. No ale też dzisiaj oczywiście Dzień Matki, czyli moje już w tym roku podwójne święto. Moja przyjaciółka wpadła na świetny pomysł, abyśmy dzisiaj razem spędziły i celebrowały ten Dzień Matki, zaczynając od wspólnego śniadania na mieście. Także idziemy do miejsca, którego jeszcze nie znacie, ja też nie znam. Tym bardziej stwierdziłam, że nagram dla Was vloga, ponieważ może będzie to fajne miejsce, godne polecenia. Zobaczycie, to jest chyba taka głównie śniadaniownia, dlatego że nazywa się Poranki. Wydaje mi się, że głównie tam podają śniadania, no ale zobaczymy. Zabieram Was oczywiście ze sobą. Właśnie się szykuję, ogarniam i chciałam Wam pokazać jedną rzecz, którą wczoraj kupiłam. To jest taki łańcuszek do okularów. Ja go kupiłam w Bajdziu Beka. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Wzięłam jeszcze dla mojej siostry. Zaraz Wam pokażę. O, dla mojej siostry taki. Czy to widać? Czy to widać? Chyba widać. O, taki z perełkami.
No i chodziło mi o to, żeby nie zgubić kolejnych okularów. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Mega mi się podoba. I później oczywiście musicie założyć jeszcze przez głowę. <laughs> Kiepska moja prezentacja, ale o, tak to ma wyglądać. I później jak e, schylam się do dziecka, czy chcę ściągnąć okulary, no to zrzucam je tutaj i ich nie zgubię, bo wiecznie mi spadają. A e, nie lubię tak nie szanować rzeczy i chciałabym, żeby te okulary przetrwały jak najdłużej. Zresztą bardzo je lubię. Pytacie wiecznie, co to za model. To jest Versace model cztery trzy sześć sześć. Jakbyście chciały wiedzieć. Moje ulubione okulary yy, i chciałam właśnie do nich mieć jakiś taki sznureczek. Polecam Wam. Jeszcze w Parfois są fajne, ale yy, takie bardziej wydaje mi się wakacyjne, a ja chciałam coś chyba yy, bardziej takiego na co dzień eleganckiego. E, zbieram się, ubieram i jedziemy na to śniadanko. Chciałam Wam pokazać, co mam na sobie, więc klapeczki są z Borna, spodnie Stradivarius, koszula H and M i tak. Zanim jeszcze na śniadanko, podjechałam po prezent dla naszej mamy. Dajemy wspólnie, często bardzo z Monią robimy wspólne prezenty. Monia wpadła na pomysł, a ja się zajmuję realizacją, czyli wymyśliła, że kupimy mamie bon tutaj właśnie do fryzjera, do którego my chodzimy, żeby sobie poszła, a ja właśnie idę go wypisać i później wieczorkiem, tak po południu, podjedziemy do mamy i jej wręczymy. Mam nadzieję, że się ucieszy, coś innego, jeszcze nigdy czegoś takiego jej nie dawałyśmy, więc sobie zobaczy, przetestuję miejsce, z którego my jesteśmy bardzo zadowolone zresztą. Mam bonik i jadę teraz na to śniadanko, ale widzę, że i tak będę przed czasem piętnaście minut, więc jak to ja. Takie mamy menu i ja się chyba e, skuszę na Orange French Toast, tak mi się wydaje. No, a to są pistacje, tak? Takie pokruszone, bo tam czytałam. Pojadłyśmy, pojadłyśmy i spacerujemy teraz. Pokażę Wam widoczek. Nasza piękna Wisła. Chciałyśmy się przejść na spacer, ale nic z tego, bo y, dziewczyny były śpiące, nie chciały zasnąć w wózkach, więc niosłyśmy je na rękach, wózki drugą ręką y, i szybko wróciłyśmy do auta. W samochodzie Mija zasnęła od razu, podejrzewam, że Michalinka podobnie. Także jestem już po Aleksa, zabieram go um, dzisiaj troszkę wcześniej i jedziemy do domu. Jusia. Zobacz.
No i jak? Miusia?
Wyglądam jak marchewą tu.
Miunia, jemy?
Mamo, da, mami, daj mi jeszcze to.
Czy nie?
Kimka, pimka, pimka, pimka.
Mm. Dostałam od Aleksa taką pracę z przedszkola. Bardzo mi się to podoba. Coś do mnie jeszcze przyszło, ale nie wiem co. Mm-hmm. Teraz zobaczymy. Paczka P R-owa widzę od Tołpy. Swoją drogą bardzo lubię tą firmę, więc jestem ciekawa, co oni tutaj powysyłali. Jesteśmy jeszcze bardziej eko. Z naturą zawsze było nam po drodze. I co my tutaj mamy? O, nawet jest, nawet jest doniczka i jakieś produkty. Serum, korektor, krem na dzień, malina, dzika róża. O, jakie fajne połączenie. A szata graficzna, coś takiego. No jest jeszcze tutaj e, cała seria. Żel do mycia twarzy, pianka. Widzicie, była doniczka, ale jest też woreczek z ziemią i nasionka do posadzenia. To jest miłość?
Tak.
Oj! Oj!
I, i,
<laughs> Jaki był dzisiaj dzień w przedszkolu?
Był dzisiaj dzień mamy.
I co robiliście?
Dzisiaj kaśkowaliśmy.
To dla Aleksa znaczy, że yy, łobuzował.
Kaśkowaliśmy dom.
Zupełnie zapomniałam Wam nagrać pożegnania. Właśnie wykąpaliśmy dzieci i ja sama lecę się kąpać, więc chciałabym się z Wami pożegnać w tym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że w ogóle coś z tego vloga wyjdzie, chociaż kilka minut. Żegnam się z Wami. Buziaki, pa pa!